Szanowni Państwo, chciałbym od, rozpocząć od stwierdzenia, że nowe samochody dostarczają obecnie coraz mniej radości z jazdy. Można powiedzieć, że stają się coraz mniej emocjonalne i tym samym zabijają przyjemność, którą czerpiemy z prowadzenia samochodu. Dlaczego zatem projektuje się systemy jazdy autonomicznej, gdzie rola kierowcy ograniczy się w zasadzie do wprowadzenia w nawigację celu podróży? Aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy odwołać się do jednej z podstawowych potrzeb człowieka, która oznacza się brakiem ryzyka utraty czegoś dla człowieka szczególnie cennego, na przykład życia, zdrowia, pracy, szacunku, uczuć, dóbr materialnych czy też niematerialnych, czyli do stanu bezpieczeństwa. Bezpieczeństwo, a w zasadzie zwiększenie bezpieczeństwa w ruchu drogowym jest jednym z głównych powodów, dla którego projektuje się pojazdy autonomiczne. Wynika to przede wszystkim z analiz, że czynnik ludzki jest odpowiedzialny za około dziewięćdziesiąt procent wypadków drogowych. Zatem wyeliminowanie tego czynnika poprzez zastąpienie kierowcy człowieka automatem powinno skutkować znaczną redukcją wypadków. W motoryzacji e, określa się to też jako wizja zerowej liczby wypadków drogowych. W okresie ostatnich siedemdziesięciu w zasadzie lat systemy bezpieczeństwa pasywnego i aktywnego, które stopniowo były wprowadzane do standardowego wyposażenia samochodów, umożliwiły minimalizację skutków wypadków drogowych, jak też ich zapobieganie. Przewiduje się, że systemy bezpieczeństwa aktywnego nowej generacji, jak również systemy jazdy autonomicznej, umożliwią praktycznie pełne rozpoznanie zagrożeń w ruchu drogowym i w ten sposób wyeliminowanie wypadków drogowych. Aby rozpoznawać zagrożenia występujące w ruchu drogowym, samochód musi posiadać taką zdolność. Taka zdolność jest niewątpliwie krytycznym komponentem w samochodzie autonomicznym, gdyż wpływa zasadniczo na wszystkie inne akcje podejmowane przez system sterujący ruchem pojazdu. Ten krytyczny komponent jest określony, określany jako samochodowy system percepcyjny. Jedna z definicji określa system percepcyjny jako system obliczeniowy, który jest przeznaczony do wnioskowania o właściwościach środowiska fizycznego na podstawie zmysłów. Taki system może mieć formę biologiczną, która w samochodzie prowadzonym w tradycyjny sposób przez człowieka kierowcę jest realizowana przez ludzkie zmysły i mózg. W samochodzie autonomicznym zaś mamy do czynienia ze sztucznym systemem percepcyjnym. Tutaj rolę zmysłów pełnią czujniki monitorujące otoczenie samochodu, na przykład kamery, radary, a obliczenia są wykonywane za pomocą dedykowanej jednostki komputerowej.
Należy jednak sobie zdawać sprawę z tego, że takie systemy percepcyjne nie są perfekcyjne. Dotyczy to zarówno systemów biologicznych, jak i sztucznych. Istnieje wiele przykładów, które pokazują pewne niedoskonałości w działaniu takich systemów. Jednym z takich przykładów jest laserowa projekcja obrazów na drodze, która może wprowadzić w błąd samochodowy system percepcyjny oparty na wizji komputerowej. I w ten sposób dochodzimy do kluczowego pytania, które dotyczy głównej przeszkody uniemożliwiającej wprowadzenie samochodów autonomicznych do produkcji seryjnej. Wyrażenie produkcja seryjna jest tutaj warte podkreślenia, gdyż w przemyśle motoryzacyjnym droga od prototypu do fazy produkcji seryjnej jest długa i trudna. Dlaczego? Gdyż wszystko rozbija się o kwestię bezpieczeństwa. Czyli bezpieczeństwo, i to potwierdzone formalnie, jest tym, co będzie decydowało, że samochody autonomiczne staną się powszechne. I tutaj moją, mogą pojawić się głosy, że przecież takie samochody są już produkowane seryjne i powszechnie dostępne dla przysłowiowego Kowalskiego, więc czym jest problem? Ostatnie badania przeprowadzone przez Amerykański Związek Motoryzacyjny wykazały, że istniejące systemy wspomagające kierowcę nie zapewniają odpowiedniego poziomu niezawodności w zakresie bezpieczeństwa. W eksperymentach oceniano pięć pojazdów segmentu premium. Były to B M W X siedem, Cadillac C T sześć, Ford Edge, Kia Telluride oraz Subaru Outback. Można przyjąć, że te modele reprezentują aktualny stan rozwoju technologii jazdy autonomicznej dostępnej w pojazdach seryjnych. Te badania wykazały, że systemy wspomagające kierowcę średnio raz na osiem przejechanych mil nie radzą sobie z napotkanymi sytuacjami na drodze, które w zasadzie powinny zostać poprawnie przez, przez te systemy zinterpretowane. Wniosek z przeprowadzonych badań jest taki, że obecna technologia jest daleka od stuprocentowej niezawodności. Bezpieczeństwo systemów jazdy autonomicznej należy rozpatrywać pod różnym kątem, a mianowicie cyberbezpieczeństwa, bezpieczeństwa funkcjonalnego oraz tak zwanego bezpieczeństwa zamierzonej funkcjonalności. Podstawowym celem cyberbezpieczeństwa jest wykrywanie i zapobieganie atakom na pojazd. Cyberbezpieczeństwo jest przede wszystkim związane z ochroną i monitorowaniem interfejsów pomiędzy pojazdem a środowiskiem zewnętrznym. Koncepcja bezpieczeństwa funkcjonalnego opisana w normie I S O dwa sześć dwa sześć dwa bada zagrożenia spowodowane nieprawidłowym działaniem komponentów elektrycznych i elektronicznych. Typowe awarie wchodzące w zakres bezpieczeństwa funkcjonalnego to systematyczne i przypadkowe awarie sprzętu, zachowanie oprogramowania w przypadku błędów pamięci i tym podobne.
Technologia pojazdów autonomicznych jest stosunkowo nowa, dlatego też normy takie jak wspomniana już I S O dwa sześć dwa sześć dwa nie uwzględniają jeszcze pewnych kwestii związanych na przykład z wykorzystaniem sztucznej inteligencji i uczenia maszynowego w sterowaniu pojazdami. Pewne nietypowe zachowanie systemu z powodu ograniczenia wydajności lub niewystarczającej odporności funkcji w odniesieniu do zmian sygnału wejściowego czujnika lub ogólnych warunków środowiskowych są przedmiotem nowej normy o nazwie Safety of the Intended Functionality. Zważywszy, że system percepcyjny jest kluczowym elementem technologii autonomicznej jazdy, kwestią dominującą staje się bezpieczeństwo związane z nim funkcjonalności. Dlatego w dalszej części prezentacji skupię się na tym aspekcie bezpieczeństwa. Rozważając ten aspekt bezpieczeństwa systemu, możemy mówić o znanych, bezpiecznych scenariuszach. Jest to obszar pierwszy oznaczony na rysunku, znanych niebezpiecznych scenariuszach, obszar drugi, nieznanych niebezpiecznych scenariuszach, obszar trzeci oraz o nieznanych bezpiecznych scenariuszach, obszar czwarty. Naszym celem jest maksymalizacja lub przynajmniej utrzymanie obszaru pierwszego na tym samym poziomie oraz minimalizacja obszarów dwa i trzy. Obszar czwarty, jako że oznacza on nieznane, ale bezpieczne scenariusze, można pozostawić takim, jakim jest. Należy sobie zdawać sprawę, że obszaru drugiego nie można będzie w praktyce całkowicie wyeliminować, niemniej jednak należy go zredukować do akceptowalnego niskiego poziomu. Obszar trzeci powinien być również zmniejszony, jak tylko jest to możliwe, ale przy akceptowalnym nakładzie pracy. Tutaj nie mamy za dużo możliwości, ponieważ niebezpieczne scenariusze są nieznane i często są one nieobserwowalne lub niedetektowalne. Zasadne jest zatem kolejne pytanie, czy naprawdę możemy opracować bezpieczny system? Aby udzielić odpowiedzi na to pytanie, w pierwszej kolejności musimy opisać bezpieczeństwo w sposób formalny, najlepiej wykorzystując odpowiedni aparat matematyczny. Jeśli powrócimy do definicji bezpieczeństwa, to zauważymy, że bezpieczeństwo jest powiązane z ryzykiem wystąpienia niebezpiecznego zdarzenia. Czyli można przyjąć, że bezpieczeństwo jest tożsame z ryzykiem. Z kolei ryzyko można zdefiniować w kategoriach prawdopodobieństwa wystąpienia i skutków określonego niebezpiecznego zdarzenia. Z tego między innymi powodu nigdy nie da się osiągnąć stuprocentowego bezpieczeństwa, gdyż nie da się stworzyć systemu opartego na oprogramowaniu, który nie będzie zawierać błędów. Ale my jako społeczeństwo możemy zaakceptować narażenie na określone ryzyko, gdy jest ono akceptowalne.
Jeśli teraz uwzględnimy ten akceptowalny poziom ryzyka w równaniu definiującym ryzyko, możemy otrzymać model ryzyka. W takim podejściu wszystko to, co jest poniżej linii określającej tolerowany próg, należy uznać za uzasadnione ryzyko, a to, co jest powyżej, za nieuzasadnione ryzyko. Jeżeli zatem z niebezpiecznym zdarzeniem jest związany nieakceptowalny poziom ryzyka, to musimy podjąć działania, aby to ryzyko osłabić do akceptowalnego poziomu. Jak zatem ocenić poziom bezpieczeństwa, aby móc stwierdzić, czy ono jest akceptowalne, czy też nie? Powiedzieliśmy już, że bezpieczeństwo jest powiązane z prawdopodobieństwem i skutkami wystąpienia danego niebezpiecznego zdarzenia. Skutek wystąpienia zdarzenia jest raczej łatwy do określenia, poza tym jest to parametr deterministyczny. Znacznie trudniej jest określenie prawdopodobieństwa wystąpienia. Słuszne jest zatem stwierdzenie, że ocenę poziomu bezpieczeństwa należy dokonać przy wykorzystaniu metod analizy statystycznej. Dokonując takiej analizy, musimy mieć na uwadze dwa ważne fakty. Po pierwsze, liczba potencjalnych możliwych sytuacji na drodze jest praktycznie nieskończona, zatem przestrzeń zdarzeń losowych będzie zawierać nieskończoną liczbę elementów. W takiej sytuacji można próbować tą przestrzeń podzielić na skończoną liczbę partycji, w pewnym sensie klas równoważności, które będą jednakowo lub podobnie traktowane przez system percepcyjny samochodu. Po drugie, z punktu widzenia bezpieczeństwa pojazdu autonomicznego kluczowe są zdarzenia obarczone praktycznie zerowym prawdopodobieństwem. Zatem identyfikację potencjalnych zdarzeń niebezpiecznych należy przeprowadzać bardzo uważnie, w sposób systematyczny i metodologiczny. Obecnie nie ma wiele udokumentowanych i opisanych podejść pozwalających na obliczenie akceptowalnego poziomu bezpieczeństwa w sposób formalny dla systemów percepcyjnych. Spróbujmy się zatem temu problemowi przyjrzeć dokładniej i zaproponować pewne podejście. To będzie podejście w czterech krokach. W pierwszym kroku należy zidentyfikować potencjalne zdarzenia niebezpieczne. Aby to zrobić, należy wyznaczyć zmienne opisujące sytuacje drogowe, których pewne wartości mogą prowadzić do potencjalnego zdarzenia niebezpiecznego. Ważne jest, aby te zmienne miały charakter mierzalny i policzalny. Przykładami takich zmiennych mogą być na przykład liczba obiektów na drodze, promień cząstki zanieczyszczeń na obrazie, trajektorie zidentyfikowanych obiektów na scenie i wiele, wiele innych. W drugim kroku należy się skupić na modelowaniu zdarzeń niebezpiecznych. Każdą zmienną xi zidentyfikowaną w poprzednim kroku należy teraz potraktować jako zmienną losową określoną na pewnym zbiorze zdarzeń losowych omega.
Ten zbiór może zawierać nieskończoną ilość elementów, dlatego propozycja jest taka, aby go zrzutować na siatkę reprezentującą pole widzenia czujnika i w ten sposób otrzymamy nowy zbiór omega z daszkiem. I poprzez taką akcję otrzymamy nową zmienną losową zdefiniowaną na zbiorze zdarzeń losowych o skończonej liczbie elementów. Te operacje można zilustrować w sposób graficzny. Pole widzenia sensora może być reprezentowane przez prostokątną siatkę. Trajektorie obiektów na tym przykładzie są naszymi zmienna, zmiennymi, a właściwie to funkcjami charakteryzującymi sytuacje drogowe. Jeśli trajektoria przechodzi przez określony element siatki, to zakładamy, że jest on pokryty przez tą trajektorię. W kroku trzecim do każdej zmiennej losowej przypisujemy funkcję rozkładu prawdopodobieństwa. Taka funkcja może reprezentować rozkład jednostajny, gdy wszystkie obszary w polu widzenia czujnika są równie ważne. Możemy oczywiście użyć innej postaci funkcji rozkładu, gdy pewne obszary w polu widzenia czujnika są bardziej czułe i ważniejsze z punktu widzenia algorytmów percepcji. Zasadniczo rozkład prawdopodobieństwa należy wyznaczyć na podstawie charakterystyki czujnika. Tą sytuację możemy oczywiście zilustrować graficznie za pomocą naszego poprzedniego przykładu ze śledzeniem obiektów. Należy tutaj podkreślić, że funkcję, funkcja rozkładów prawdopodobieństwa może zostać również użyta do zebrania zestawu scenariuszy zgodnie ze zdefiniowanym rozkładem. I w ostatnim kroku dla każdego przypadku, który prowadzi do nieprawidłowego działania systemu, możemy obliczyć prawdopodobieństwo jego wystąpienia zgodnie z przypisanym rozkładem. Na przedstawionym przykładzie jedna z trajektorii oznaczona kolorem czerwonym prowadzi do nieprawidłowego działania systemu. Prawdopodobieństwo wystąpienia takiego przypadku może być teraz łatwo wyznaczone, gdyż wszystkie niewiadome są nam już znane. Jeśli uzyskany wynik jest na akceptowalnym poziomie, to nie musimy nic w zasadzie robić. W przeciwnym przypadku należy pomyśleć o poprawie działania systemu, aby wyeliminować nieprawidłowe działanie systemu w odpowiedzi na dane zdarzenie, albo też zmniejszyć prawdopodobieństwo jego wystąpienia. Wszystkich zainteresowanych tym tematem, jak również zagadnieniami związanymi z pojazdami autonomicznymi, zapraszam serdecznie do kontaktu i współpracy. Bardzo dziękuję za uwagę.